Cześć, ja jestem Reddington i witam Was serdecznie w grze SnowRunner. Mapka, zapora Smithville, tryb trudny oczywiście cały czas i dzisiaj do wykonania mamy duży kontrakt. Lecę pierwszy z brzegu, Dyson Diesel, czyli Vin Diesel, jak ja się to śmieje. Tego to nie są ćwiczenia. Przepraszam za bałagan. Nadal sprzątamy po powodzi. Woda przesunęła stację i zniszczyła wiertło. Potrzebujemy części zamiennych i materiałów budowlanych. I muszę do miejsca odwiertów w Czarnej Rzece dowieźć dwa razy metalowe belki, platformę wiertniczą wiertło i naczepę budowlaną. Do zgarnięcia 7450 dolarów, 740 punktów doświadczenia. Naczepę mam w Czarnej Rzece, bo tutaj też jest jedna naczepa, taka duża, właśnie ta niebieska. Ale tu na niej coś jest, chyba nie wiem, czy to deski są. Nie chce mi się tego rozładowywać, niech sobie na razie stoi. W Czarnej Rzece stoi pusta. A jeśli chodzi o belki metalowe, proszę bardzo, mam na lawecie. Jedną lawetę sobie stamtąd skubnąłem, to ją po prostu odwiozę. Co prawda inną, ale zawsze, zawsze to laweta. Oddam i tyle. Jedna mi tu w zupełności na tej mapie wystarczy. Nie muszę mieć dwóch. A i do tego celu właśnie użyję Western Stara, z tego względu, że wydaje mi się, że jest troszkę ten samochód większy niż Star. Że nie będzie miał problemu po prostu z tą naczepą. Towar jest zapakowany. Jak ja z paliwem wyglądam, powinno wystarczyć. Tak będę musiał starczyć te metalowe belki i udać się do garażu po naczepę, żeby to wiertło przewieźć. A sobie tą największą naczepę budowlaną zostawimy na sam koniec, taka wisienka na torcie. W garażu w Czarnej Rzece mam oczywiście przecież cysternę z paliwem. To sobie spokojnie zatankuję.
Teraz zastanawiam się, co tu pójdzie znowu dzisiaj nie tak. Co się stanie, że się coś nie uda, że się coś zepsuje. Zwolnij, zwolnij, zwolnij. No, mnie ta laweta mnie tu pchała dosyć mocno. Tu mam zamontowane siodło wysokie, będę musiał zmienić na niskie. Później znowu na wysokie. Jakaś długa droga hamowania jest tej ciężarówki. Piękne intro było. Jedziemy dalej. Już włączam napęd na 3. Bo jak ja tu dawno nie byłem na tej mapie. To trochę tęsknię za Czarną Rzeką. Tu mi wszystko wychodziło. Na tamtej zaporze, no co chwilę coś się chrzani, co chwilę coś nie wychodzi, ja nie wiem. Znowu napęd tylko na tylne osie. Chwila. Rzut oka na mapę. A to bym musiał jechać tędy, tu, tu. No dobrze. To jedziemy. Taka sama droga jeszcze czeka mnie z wiertłem. Strasznie długo coś hamuje.
Może przez to, że dosyć ciężki materiał wiozę. Nie ma żadnej zabudowy, to dużo lżejsza jest ta ciężarówka. Jak ma tylko siodło. A to w tej grze, no, masa ma znaczenie. Jakby nie było. Na razie sobie na tylnym napędzie daję radę. Dzisiaj mówię troszeczkę ciszej, bo nagrywam to bardzo wcześnie rano. Jest po 6, a jeszcze wszyscy śpią u mnie w domu. Poza tym żona chora. Nie chciałbym też jej za szybko obudzić. Niech sobie pośpi. A, tu są te przybuchowe moczary razy 2. Ciekawe, jakby sobie tu Jeep radził. Bo Chevrolet tak średnio. Dobra, nie męczmy ciężarówki, napęd na 3 włączony. A z taką lawetą to sobie poradzi, to nie jest jakoś strasznie ciężkie przecież. Mam nadzieję. Czy ja nie przejechałem? Nie, to tu muszę skręcić. Dobrze. Już się przestraszyłem, że źle jadę. Nie, no jakoś sobie daję radę tu na razie. Czyli z wiertłem też sobie powinien poradzić. Robur numer 2.
Nie pamiętam, czy tu jest błoto, czy tu nie ma błota. Bo w ostateczności będę musiał lecieć po Stara. Nie, są jakieś kamienie na szczęście. Może się uda dojechać bez blokady dyferencjału, bo jeszcze tutaj nie mam w nim. A jednak troszkę kasy mnie kosztował, bo i te opony mu pozmieniałem i tak dalej, tą skrzynię biegów. Niech coś odrobi chociaż pieniędzy, bo Fleetstar to już na siebie zarobił kilka razy. Jakby nie było. Co tu się stało? Nie wiem, coś mi tu mrugnęło na ekranie. Teraz nie wiem, którędy jechać, ale chyba tędy pojadę. Rozładuj, rozładuj. O, jaka piękna animacja. Się coś wybudowało. Pierwszy raz taką miałem, zawsze tylko animację miałem przy mostach. Pięknie. No to co, teraz jadę odstawić lawetkę do mojego garażu. Zatankować się i zabrać naczepę. I z naczepą lecę po wiertło. Nie wiem, czy nie wyjdą z tego materiału dwa odcinki.
Staram kręcić się wszystko. Czasami tylko coś powycinam niepotrzebnego. Jakieś tam mało istotne rzeczy. Na przykład próba wyjechania z błota przez 20 minut. No to takie coś przytnę, no bo po co to oglądać? No tu to sobie powinien poradzić, bo laweta jest pusta. Ciężaróweczka nie za ciężka. Tu to ominę. To pamiętam, że jest duże błoto w zakręcie. To już chwilowo mogę sobie napęd przełączyć na dwie osie tylko. 141 litrów. Oj. Czyli do garażu wystarczy, nie tankuję za kasę. Ja lubię darmową wachę. Już napęd na 3 z powrotem. To był chyba mój pierwszy koziołek roburem numer 1.
Już widać garaż. No, jak ja dawno tu nie byłem. Ostatnio chyba jak skauta sprzedawałem. A tu jadę sobie po prostej, co tam. A to naczepę zostawię tutaj. Naczepę. Lawetę. Ciekawe, czy na tamtej naczepie przewiozę to wiertło, bo ona jest bez burt. Ale chyba tak. Dostosuj. Siodło niskie. Install. Musi mieć 5 miejsc, no to ma 5 miejsc, nie? Czepa płaska. Naczepa płaska razy 5, no. Sobie zatankuję.
I jedziemy z powrotem na zaporę. Ale pojadę tędy, główną drogą. Że znowuż słoneczko zachodzi. Że ja takim sprzętem tu jeżdżę. Nawet sobie tu radzi. Powiem szczerze, że lepiej niż Fleetstar z przyczepą. Cały czas napęd na dwie osie tylne włączony. I śmiga. No dawaj, dawaj, jedź. Się ściemnia już. Już włączę sobie światełka. Jak przyjdzie noc, to się po prostu zatrzymam, przeczekam aż do świtu. Podejrzewam, że na tej stacji benzynowej tutaj.
Skąd ja w ogóle to wiertło mam zabrać? Dobra, jeszcze nie jest ciemno. Jadę dalej. Szarawo się robi. To jeszcze kawałek można pojechać. Już naczepa zaczyna tańczyć. Ale chociaż mu nie podrywa przodu do góry, tak jak we Freestarze. Także to jest ten plus. I o to mi właśnie chodziło, żeby można było spokojnie kierować. Jak tu skręcić, jak przód jest w górze. To był kłopot. Kolejne moczary mijamy. A już niedaleko do przejazdu na zaporę. Ale to jeszcze będzie jazdy, a jazdy. Długie kłody trzeba będzie stąd zabierać. Też będzie kilka przejazdów. O, a jak jechałem w drugą stronę, to tu skręcałem po prostu w lewo, nie? Tak mi się wydaje, że to ta droga. No, dojeżdżamy.
Jest moja ulubiona mapa. Aha, tu z centrum serwisowego. No jedziemy do centrum serwisowego, jeszcze nie jest strasznie ciemno. Tu z paliwkiem, 251 litrów. No trudno. Znak się poprawi. Troszkę przeszkadzał, przepraszam bardzo. Tak to mówi mój syn, ulubione zdanie mojego syna. Ale to nie moja wina. Tak, także ze znakiem to nie moja wina. Dobra, wiertło trzeba będzie chyba w automacie załadować, bo i tak tym moim HDS-em go raczej nie załaduję. Na 5 miejsc, no gdzie? No z belkami metalowymi sobie ledwo radzi. No. Słuchajcie, to by było na tyle, czyli koniec części pierwszej kontraktu to nie są ćwiczenia i widzimy się w części drugiej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i na razie.